Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie. To już druga niedziela po Narodzeniu Pańskim. Już może nawet mamy trochę dosyć tej atmosfery świątecznej. Ktoś może powie, przetrwaliśmy jakoś, zwłaszcza ci, dla których ten czas świąteczny jest trudny, wiąże się czasem z jakąś samotnością. Nie zawsze dla wszystkich te święta są takie kolorowe, radosne, czasem są trudne. Może nawet wypowiedzieliśmy już to sakramentalne święta i po świętach, a Bóg dzisiaj przychodzi z pytaniem, ale czy pozwoliłeś, bym narodził się w Twoim sercu? Czy spotkałeś tak naprawdę Jezusa nowonarodzonego w sobie? Bo jeśli nie doświadczyliśmy tego spotkania z Bogiem w nas, to tak naprawdę po co to całe świętowanie? Ono jest tylko otoczką. Istotą jest to, byśmy dali się pociągnąć Bogu, który nas kocha, który pokazuje nam, jak bardzo zależy Mu na każdym z nas.
Na początku było Słowo. Tak słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Święty Jan rozpoczyna ten prolog, wstęp do swojej Ewangelii, mówiąc o tym, co było na początku. Jakby chciał zaprosić nas, mówi: chodźcie, zajrzyjmy trochę za jakąś zasłonę, żebyśmy przekonali się, co było na początku w Bogu. Dlaczego to całe świętowanie? Na początku w Bogu była i jest szalona miłość do Ciebie. Miłość, która jest niezgłębiona, dana nam za darmo. Miłość, która kocha bezwarunkowo. Ta miłość zapragnęła zejść na świat, abyśmy mogli doświadczyć bliskości właśnie takiego Boga. I też tego, by Bóg doświadczył tego wszystkiego, co ludzkie, co jest moje, za wyjątkiem grzechu. Na początku. Może warto dzisiaj zatęsknić albo zapytać się też o to, co było na początku Twojej wiary. Co stoi na początku Twojego doświadczenia Boga? Czy takie masz? Może warto, żebyśmy dzisiaj wrócili do tych chwil, kiedy Bóg wydawał nam się taki bliski, taki pewny, że z nami jest. Jeśli masz takie doświadczenia, odkryj je dzisiaj, dziękuj za nie Panu. W Apokalipsie anioł powie do Kościoła, że mam zarzut przeciwko Tobie, że odszedłeś od pierwotnej gorliwości, zostawiłeś tą pierwotną miłość. Podejmij pierwsze czyny, nawróć się, wróć do tego, co jest takie gorące i żywe w Tobie, do tego doświadczenia Boga. Ale warto zapytać się też dzisiaj, co było na początku małżeństwa, wcześniej narzeczeństwa. Ja pytam się, co było na początku mojego kapłańskiego życia, gdy był ten pierwszy poryw serca, Panie, pójdę za Tobą. Żebyśmy dzisiaj to jakoś odsłonili przed Bogiem, więcej przed sobą, bo Bóg to doskonale zna. Co było u początku wiary, postanowień, ślubów, obietnic Boga? A gdzie jestem dzisiaj? Bóg ma tę moc, aby dając nam swoją miłość, na nowo to rozpalić. Może tam trzeba Go dzisiaj wołać i prosić: Panie, narodź się właśnie tam, w tym moim doświadczeniu życia.
To, co jest na początku, zawsze jest fundamentalne. I słyszymy dzisiaj w tej Ewangelii, że na początku było Słowo. Czy na początku Twoich działań, myśli, na początku dnia jest Boże Słowo? Czy ono jest dla Ciebie ważne? Więcej. Zadam pytanie, gdzie jest Twoja Biblia? Słowo jest takim drogowskazem, które każdego dnia oświeca nasze drogi życia. Jest lampą. Walczę o to już od długiego czasu. Kiedyś tak sobie to postanowiłem, żeby pierwsza rzecz, jaką zrobię rano, to przeczytać Ewangelię, którą Kościół rozważa na dany dzień. Żeby nie iść w ten dzień tak po omacku, ale dać się poprowadzić Bożemu Słowu. Jest wiele walk, bo chce się zajrzeć do telefonu, zrobić inne rzeczy, ale myślę nie, mój Bóg jest godny, żeby Jego Słowo było pierwsze, bo to, co pierwsze, co na początku, jest najważniejsze. Bóg chce nas poznać, chce nas dotykać swoim Słowem, pokazać nam, jak jesteśmy cenni w Jego oczach. I nie chodzi też o to, żeby tylko czytać Biblię, ale by pozwalać, by to ona przeczytała nasze życie. Mamy się narodzić z Boga, bo tym, co przyjęli Słowo, ono dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, aby z Boga się narodzili. Jak rodzić się z Boga? Kiedyś pytał Nikodem Jezusa: Jezu, co robić, żeby osiągnąć życie wieczne? Jezus mówi: Nikodemie, trzeba powtórnie się narodzić. I on mówi: jak to ja, stary człowiek, mam wejść do łona matki? Przecież się nie da. Jezus mówi: nie tak. Narodzić się z wody, narodzić się z ducha, świadomie opowiedzieć się: tak, jestem dzieckiem Boga. Chcę w moim życiu, by On mnie poprowadził. Chcę Mu swoje życie poddać. Jak możemy się rodzić z Boga? To nowe życie bierze się z przyjęcia Słowa. Kiedy je czytamy, kiedy czytamy Biblię, pozwalamy, by to Słowo czytało nas, by nas odkłamywało, aby rodziło w nas nową nadzieję. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Dlatego jeśli mamy kryzysy wiary i trudno nam być przy Bogu, pierwsze co, wracajmy do Bożego Słowa. Ono ma moc budzić wiarę.
Bo to Słowo jest żywe. Ale nie chodzi o to, byśmy czytali Biblię tak jak gazetę, że przeczytaliśmy, rzucimy ją na bok, tyle. Żebyśmy czytali w mocy Ducha, żebyśmy pytali się: Boże, do czego mnie dzisiaj wzywasz? Co chcesz uczynić w moim życiu? Pragnąć, aby to przeczytane Słowo się wypełniło w nas, aby nim się modlić. Tak będziesz się rodzić dla Boga. Druga rzecz. Rodzimy się z Boga, jeśli kochamy ludzi. Święty Jan powie w swoim liście: każdy, kto kocha, kto ma miłość do innych, narodził się z Boga i zna Boga. Więc chodzi o to, by miłość była między nami. Byśmy nie rozjątrzali naszych serc, byśmy nie burzyli w sobie zawiści, jakiegoś kwasu, ale byśmy byli tymi, którzy potrafią kochać, a potrafimy wtedy tylko, kiedy przyjmiemy najpierw tą miłość od Boga. Może właśnie o to chodzi, by tą miłość przyjąć i dać ją innym. I trzecia rzecz. Rodzimy się dla Boga i tutaj święty Mateusz nam powie w swojej Ewangelii, w błogosławieństwach, że błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, bo oni będą nazwani synami Bożymi. Mamy być tymi, którzy budują mosty. Świat mówi dziel, świat mówi odejdź od innych ludzi, żyj w nienawiści. A Jezus mówi: posyłam Cię jako siewcę pokoju. Wtedy będziemy dziećmi Boga. Dzisiaj w tej Ewangelii tak mocno brzmi to, że w Nim było życie. Bóg naprawdę chce, żebyś żył, żebyś żyła. Nie żebyśmy jakoś wegetowali, że jakoś tam trzeba przetrwać, ale żeby Twoje życie było piękne. Zaproś Go dzisiaj do swojego życia. Może masz takie przestrzenie w sobie, gdzie masz wrażenie, że wszystko obumiera, że coś w tobie cierpi, że jest w tobie śmierć, a może śmierć nawet duchowa, czyli grzech. Tam zaproś Boga, który jest życiem, bo jest dobra nowina dla nas, że w Jezusie była światłość i ciemność jej nie ogarnęła.
Czasami mamy takie sytuacje w życiu, że jest nam za ciemno, za trudno. Zresztą ciemność jest częścią naszego życia, ona zawsze będzie. Ale chodzi o to, by w nią nie patrzeć tylko, ale patrzeć w Boga, który jest większy od wszystkiego, co spotyka cię w życiu. I ciemność nie ogarnie Boga i tego, którzy są z Nim złączeni. Ile jest w tym nadziei? Trzeba nam to usłyszeć w tym roku jubileuszowym, w którym Bóg chce darować nam grzechy, uwalniać nasze serca. I mówi, że nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boga jest rozlana w naszych sercach. Dlatego pójdźmy za tym, co mówi dzisiaj Ewangelia. Pozwólmy, by Słowo zamieszkało wśród nas, by Bóg mieszkał w Twoim życiu, by nie był gościem, który przychodzi na godzinę w niedzielę, a później żyje jak chce, ale by był mieszkańcem mojego serca. Wtedy, kiedy spędzam wolny czas, kiedy pracuję, kiedy odpoczywam, On jest w moim życiu. On jest tam Panem. Bo każdy, kto Go przyjmie, ma tę moc, aby stawać się dzieckiem Boga. Amen.